Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszym tematem naszej lekcji będzie, w jaki sposób efektywnie uczyć się informatyki. Temat niby błahy, ale jednak bardzo, bardzo ważny. Zacznijmy sobie może od tego, którą gałąź informatyki mam zamiar omawiać, ponieważ samo pojęcie informatyka jest bardzo wieloznaczne. W sumie to informatykiem w dzisiejszym skomputeryzowanym świecie może nazwać się prawie każdy. Wystarczy, że potrafi się przetwarzać informacje znajdujące się w na naszych komputerach, czy na przykład przeszukiwać zawartość internetu przy pomocy wyszukiwarki, tak jak mamy tutaj. No, znajdę sobie rozkład jazdy plus P K P wpiszę, wchodzę, no i chcę, się, chcę sobie dojechać z mojego miasta, z Bochni do Krakowa. Szukam połączenia, muszę wybrać tutaj, chcę jechać do Krakowa Głównego. Szukam połączenia, patrzę się, no i mam, prawda? Mogę sobie do-, dobrać dodatkowe godziny, czas i tym podobne. Znalazłem informację, przetworzyłem ją, od dzisiaj jestem informatykiem. Niby tak, ale my będziemy zajmować się bardziej <laughs> takimi, e, sprawami jak programowanie. Ja mam zamiar przekazać Ci dzisiaj tajniki, w jaki sposób efektywnie uczyć się programować. Co tak naprawdę oznacza te słowo programowanie? Programowanie oznacza pisanie kodu w jakimś języku, czyli czymś, za pomocą czego możemy komunikować się z naszą, można by rzec, bez nas, na pewno, przynajmniej na razie, głupią maszyną P C, taką jak mamy tutaj. Czyli P C to jest Personal Computer, czyli nasz po prostu komputer. Inaczej można by było powiedzieć, że programowanie można porównać do pisania, do mówienia tej lekcji, co ja teraz tu mówię, przy pomocy której komunikuję właściwie się z wami, z tobą, w języku polskim. My jednak skupimy się na programowaniu w takim innym języku, a dokładniej będzie nim Java. Oznacza to, że przy pomocy Javy będziemy pisać pewnego rodzaju artykuł, tyle że w tym wypadku to będzie kod źródłowy, który zostanie zamieniony na język zrozumiały przez naszą maszynę. To, co teraz powiem, podkreślam, jest, można by rzec, najważniejszym czynnikiem, aby zrozumieć to, co programujemy. Musimy zrozumieć, jak działa komputer. Programując, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że maszyna taka jak tutaj na tym obrazku Jest po prostu głupia. Ona czyta nasze programy. Ona może i czyta i liczy kilkanaście tysięcy razy szybciej niż my, ale ona nie potrafi racjonalnie myśleć. Jeśli ona myśli, to myśli tylko tak, jak kazał jej to zrobić jakiś program. Czyli tak naprawdę człowiek, bo w końcu programy piszą ludzie. Do czego ja zmierzam? Otóż pisząc programy powinniśmy zdawać sobie z tego sprawę, że maszyna nie domyśli się twoich zamiarów oraz cię nie poprawi. Ona wykona kod, który napisałeś w stu procentach, tak jak go napisałeś. Czyli kod zawsze działa teoretycznie prawidłowo z tym, co napisaliśmy. Czyli to nie maszyna popełnia błąd w interpretowaniu, ale to my podczas pisania popełniamy różnego rodzaju błędy. Z tego wszystkiego, co powiedziałem, wynika, powinniśmy pisząc programy zniżyć się do poziomu kompilatora, który ja mam tutaj otwarty, dokładniej to jest też środowisko, i myśleć tak, jak program właśnie ten, czyli kompilator. Kompilator, można tak ogólnie mówiąc, nie wbijając się w szczegóły, interpretuje kod źródłowy, czyli to, co jest tu napisane, a następnie, tak pomijając kilka kroków, zamienia go w język zrozumiały przez komputer. Czyli jaki? Po prostu zmienia go w ciąg zer oraz jedynek, czyli na przykład jeden, jeden, zero, zero, jeden, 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 zero, zero, jeden. Dlaczego to są takie liczby? No, to znaczy cyferki. Otóż dlatego, że yy, takie odbiera najłatwiej komputer napięcia, tam to już fizyka i tym podobne, prawda? Ale co to oznacza? Oznacza to, że wszystkie programy powinniśmy pisać tak, jakbyśmy to my byli tymi kompilatorami. Czyli czytamy kod źródłowy od góry do dołu, od góry do dołu, nie pomijając czegoś. Tak powiedzmy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, pewnymi wyjątkami, bo niekiedy trzeba cofnąć się do góry, ale i tak kompilator czyta zawsze wszystko z góry do dołu. Reasumując, popełniając błąd, no nie rozbijajmy tego monitora, ani nie przeklinajmy na komputer, bo to nie jego wina, bo on nie myśli. Myślimy tylko my i niestety pisząc programy, musimy zniżyć się do poziomu kompilatora. Powinieneś pamiętać o tym, aby uczyć się angielskiego. Przed nami strona megasłownik kropka p l. Jest to słownik, w którym możemy wpisać frazę albo po angielsku, albo po polsku i zostanie ona nam wytłumaczona. Dodatkowo będziemy mogli przesłuchać sobie ją. I tu możemy nauczyć się pewnych na przykład słówek. Bo dlaczego tak? Jeżeli naprawdę chcesz zabawić się w programowanie, to powinieneś znać język angielski w przynajmniej średnim poziomie.
Czemu? No bo <laughs> wszystkie biblioteki, tak znaczy ten zbiór pewnego rodzaju zabaweczek do tworzenia mniej oraz bardziej skomplikowanych programów są opisane właśnie w tym języku angielskim. Do jakiegoś poziomu możesz znaleźć kursy języka programowania w naszym rodzimym języku. Ale im wyżej zajdziesz, tym trudniej będzie ci takie kursy znaleźć. Dodatkowo dziewięćdziesiąt procent tych, jak ja to tymczasowo nazwałem zabaweczek, są opisane najczęściej tylko w bibliotekach. Następnym argumentem za tym, aby uczyć się angielskiego, jest to, że wszystkie języki programowania także są w języku angielskim. Dla przykładu linijka, taka w programowaniu. Publiczna, statyczna, void. Public static void, prawda? Co to oznacza? No, wejdźmy sobie tu, wpisuję sobie public. No ja oczywiście wiem, co to znaczy, ale tak sobie piszę. Widzimy, tu mamy publiczne na przykład napisane, jawne. Czyli z tego możemy wnioskować, że to, co będzie po tym, będzie publiczne, czyli dostępne dla wszystkich. Static. Wpisuję sobie statyczny, nieruchomy. Statyczny i nieruchomy sugeruje, że to coś pod tym będzie w jakimś sensie stałe. Czy jest to tak do końca, czy też nie, zobaczymy w przyszłości. Ale coś to sugeruje od razu. Void. Zobaczmy. Mamy tutaj pusta, pusty, pustka, próżnia, przepaść. Czyli co to będzie sugerowało? Sugerowało, że coś z wartością, no bo programowanie z wartością, że będzie jakaś pusta, nie wiadoma, coś w tym stylu, tak? Tym czymś możemy się sugerować, przez co nie uczymy się teraz na pamięć. Jeżeli znamy język angielski, to z samych słów można wywnioskować coś naprawdę wartego uwagi. Lepiej jest przeczytać książkę dotyczącą informatyki dziesięć razy wolniej niż dziesięć razy szybciej. Każde słówko ma często ogromne znaczenie. Każdym słowem powinniśmy się przynajmniej chwilę zastanowić. Jeżeli nie rozumiesz pewnego pojęcia, to polecam zawsze mieć odpaloną na przykład taką stronę jak tu S J P P W N kropka P L, na której możesz szybko rozmyć swoje jakieś tam wątpliwości. Często myślimy, że rozumiemy dane słowo, jednak jest to niestety mylne. Warto po prostu zaglądnąć do tego właśnie na przykład słów. Wpiszmy sobie statyczne, nie ulegający, nie ulegający zmianom lub będący w bezruchu, czytamy sobie, prawda? Mamy tutaj pewne wyjaśnienia. Nie zawsze do końca y, z programowania są prawidłowe, ale na pewno mają jakieś powiązania.